Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Tak jak widzicie, jeszcze jestem u mamy, w związku z tym kolejny odcinek jest również nakręcony tutaj. No i może będę nudna, ale mam dla Was kolejne pudełko. Jak widzicie, pasuje ono świetnie do moich włosów. Jest w przepięknym e, kolorze różowym. Jak ktoś lubi różowy, to wie, że róż naprawdę ma swoją moc. E, dzisiaj od córki mojej siostry usłyszałam, e, <laughs> że ona lubi kolor różowy, bo poprawia jej nastrój, <laughs> a ma dopiero trzy lata, także już się uczy, że jednak czasami naprawdę róż poprawi, popra- potrafi poprawić nastrój. I rzeczywiście mi też te włosy zdecydowanie poprawiły nastrój po nowym roku, który troszeczkę został nadszarpnięty, ale mniejsza z tym, bo już wszystko wróciło do normy i jest ok. Jest nowy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak już wiecie, w lutym miną dwa lata, odkąd prowadzę swój kanał. Nie mam za dużo oczywiście tych subskrypcji, ale kochani, robię to, ponieważ naprawdę bardzo to lubię. Chcę się z Wami tym dzielić. Także jeżeli ktoś robi coś dla fejmu, no to fajnie. Ja robię coś dlatego, że to lubię i jestem z Wami szczera. Także każdy mój odcinek to jest dawka naprawdę szczerych, sprawdzonych informacji. I dzisiaj również razem z Wami otwieram kolejne pudełko z BeGlossy. Jest ono leciutkie, nie tak jak ostatnio tam to było takie dość, wiecie, biało-czarne e, i do tego ciężkie. To jest natomiast bardzo e, lekkie e, i <laughs> ma kolor różowy. E, tak jak widzicie, jest ono w takie fajne wzorki jak mm, swetr albo e, koc, które teraz mm, już teraz, no już od dłuższego czasu są takie modne właśnie w takie wzorki. Także kochani, zaczynam kolejny odcinek z tajemniczym pudełkiem. Jak zwykle w środku wstążeczka, oczywiście jakby to miało nie być, różowa, pasująca do całego designu, kartka, e, ulotka z informacjami, oczywiście tak, co jest w środku, jakbyśmy mieli jakiś problem z rozszyfrowaniem. Kolejna naklejeczka, o która już odpadła, ale jest fajnie. Cześć piękna, już jestem. Mm, dzięki, miło. No i oczywiście otwieramy nasze pudełko. Ciekawe, czy nas zaskoczy. No jak widzicie, to pudełko jest już takie mm, uboższe <laughs> niż ostatnie, także kochani, zobaczmy, co znajduje się w środku. Pierwszy kosmetyk pełnowartościowy, rękawiczki odmładzające, zabieg regenerujący dłonie z She Hand. Coś w tym stylu. Jak wiecie, zimą naprawdę te nasze dłonie się bardziej przesuszają. Ja zauważyłam, że właśnie tutaj jak zmieniłam teraz troszeczkę klimat, przyjeżdżając do mamy dwieście trzydzieści kilometrów oddalonego, do miejscowości oddalonej o dwieście trzydzieści kilometrów od mojego miejsca zamieszkania, to rzeczywiście i ta woda, i powietrze sprawia, że moje dłonie w ostatnich dniach naprawdę były bardzo suche. Cały czas używam kremu do rąk. Na dodatek spadł śnieg, także za oknem jest naprawdę zimowo, na drzewach jest puchowo. Może pokażę Wam, jak to, kochani, wygląda. Także tak, w ogrodzie jest dość, wiecie, <laughs> zimowo. W związku z tym też i temperatura, i jakby E, wsz-, zmiana klimatu przysłu-, oraz, e, zmiana wody przysłużyły się do tego, że moje dłonie są, e, s-, po prostu suche. E, w związku z tym takie rękawiczki, e, świetnie się sprawdzą <laughs> w tym okresie. Kolejny kosmetyk to jest, e, maska intensywnie regenerująca, wegańska formuła Hermax Biowaxa. E, powiem szczerze, że akurat co? Zaraz zobaczymy, czy to jest tylko, em, saszetka w sensie, em, taka próbeczka, czy to jest pełnowartościowy kosmetyk. Em, wydaje mi się, że pełnowartościowy, ale w takiej właśnie formie. Taka maska do włosów, e, w saszetce. Czyli mamy już dwa pełnowartościowe kosmetyki. O, chyba wszystkie będą pełnowartościowe. Trzeci kosmetyk to Pierre René Cover Gloss. Tutaj mamy błyszczyk do ust w takim fajnym, e, nude kolorze, bym powiedziała. Kolejny kosmetyk to Biotanic Skin Food, e, multifunkcyjny krem do twarzy i ciała. Zobaczcie, jaka fajna, e, w ogóle, e, forma opakowania, prawda? Taka, możemy ją spakować sobie do nawet bardzo małej torebki, jeżeli potrzebujemy mieć przy sobie kremik. Super. Następny kosmetyk to żel do rąk. E, bardziej to <laughs> skarb matki, a taki bym powiedziała kosmetyk antybakteryjny. Żel to taki, wiecie, kosmetyk tych czasów, wszystko co antybakteryjne jest w tym momencie modne, <laughs> natomiast Skarb Matki jest to raczej taka firma dotycząca mam z małymi dziećmi, nawet tu jest taki obrazeczek. Natomiast no, fajny kosmetyk na pewno się przyda, nawet wrzucić do auta, kiedy robimy zakupy, gdzieś wychodzimy, no i cały czas gdzieś tam oczywiście mówią, żeby zabezpieczać się, czy w to wierzymy, czy nie. Taki żel na pewno nam nie zasko-, nie zaszkodzi, przepraszam. Kolejny kosmetyk, również pełnowartościowy, to Nivea, pomadka do ust nawilżająca z aloesem, witaminą E. Zobaczcie. I ostatni już kosmetyk w tym pudełku to peeling do mycia ciała, masuje i odświeża, opuncja i amarantus. Bardzo fajny, różowy. Kurczę, wszystko coś <laughs> różowego do moich włosów. Super, bardzo fajne pudełko. Jak widzieliście, tu już nic e, nie ma, zostały znowu nam konfetti. Także kochani, w tym pudełku było dwa, cztery, sześć, siedem, można powiedzieć, pełnowartościowych em, produktów. E, w poprzednim odcinku mówiłam, że w tamtym było aż dziewięć, mimo że tam były tak naprawdę trzy próbki, to i tak największa ilość z tego, co mi się wydaje w ostatnim, e, w, we wszystkich odcinkach, które nakręcałam w związku z tymi pudełkami. Także myślę, że siedem kosmetyków, dwa, cztery, sześć, siedem, to jest i tak całkiem sporo.
Bo wiecie, że były odcinki, w których tych kosmetyków rzeczy było, rzeczywiście było o wiele mniej. Także kochani, siedem kosmetyków i to dość fajnych. Bym powiedziała akurat na tę porę roku, właśnie na zimę, no bo i antybakteryjne tak naprawdę żel nam się przyda. Peeling, jak wiecie, no powinniśmy używać peelingów do swojej skóry, żeby chociażby właśnie była ta skóra mm, później nawilżona balsamem i e, była w dobrej formie, zwłaszcza zimą, kiedy nie ma tego słońca, kiedy chodzimy po prostu ubrani od stóp do głów, nasze ciało nie może oddychać. Pomadka nawilżająca świetnie się przyda, do tego błyszczyk. Maska do włosów, no rewelacja. Tutaj mamy jeszcze właśnie te rękawiczki do dłoni, zabieg, no i balsam podręczny. Pudełko było super, jego design również. Także kochani, zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się w te zimowe dni. Jeżeli u Was również spadł śnieg, to cieszcie się, bo jak wiecie, w naszym kraju ostatnio na, o śnieg to trzeba się naprawdę uprosić.